Masz, trzymaj piłkę, tylko czekaj, czekaj.
No mogę zaczynać?
No, może czekaj, muszę go, muszę go...
Kasia, musisz tak schować telefon, bardziej od tyłu kamerować. A tak, żeby było dobrze widać.
Mhm. Teraz dobrze. Mhm.
Ja łabądź, kurwa, podróżuję po tym nie, niebie baki i muszę znaleźć Maćka z klanu. O, widzę jakąś chatę, to pewnie on tam mieszka. Teraz Maćka z klanu zrób. O, jest Maciek, witaj Maćku. Dzień dobry, nazywam się Maciek Lubicz. A więc Maćku Lubiczu, gdzie znajdę Jaha, jach, no. Znajdziesz go, ale musisz przejść najpierw próbę dżungli. Dżungli. A jaka to jest próba dżungli? Próba dżungli to, to, to jest taka, taka próba, gdzie jest bardzo fajnie, ale nie, niebezpiecznie. Musisz iść tam, gdzie, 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 gdzie pada promyk słońca najpóźniej. A wiesz, gdzie to jest? Nie wiem, niestety, powiedz mi. To, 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 to jest tam, ta, ta, tam, ta, ta, tam, na, na, na wschód, z, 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 z trzydzieści kilometrów na, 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 na wschód. A, dziękuję. A więc rozwinę skrzydła i lecę. Żegnaj. Schowaj Maćka, zrób skrzydła. Lecę, lecę, dwadzieścia dziewięć kilometrów. O, widzę już, gdzie, gdzie, gdzie tam będzie promyk słońca i próba dżungli. Teraz zrób idącego przez las.
Ale łabędzia?
No.
Dobra.
I, idąc przez las, idę i idę <laughs> i, i, i widzę drzewa. O, pisze próba dżungli, co tam pisze? O, uwaga, czytam. Jeżeli chcesz przejść próbę dżungli, musisz się oskubać z piór. Jak to możliwe? Przecież tak nie można. A pod spodem, haha, żartowałem, ale się wystraszyłeś. E, teraz czytamy niżej i tu pisze, musisz przeczołgać się przez bagno, po którym chodzą pająki. O chuj, jakie to niemiłe. Nie, jednak zrobię to. Dobrze, idę, idę, idę sobie przez bagno. Ja nie mogę, widzę, jakie to bagno, a jakie duże pająki. O kurwa, mać, jakie pająki, jakie nie lubię pająków. Dobra, zanurkuję w bagnie. Teraz musisz zrobić pająki, że chodzą po bagnie.
Ale, a gdzie łabędziała? <laughs> Pająki! Jak ja nie lubię pająków! A, jakie one śliskie! Witam pajęczyco, dzień dobry. Ja, ja kiedyś panią widziałem, tak, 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 tak. Ale uciekam! I musi ucieknął sobie łabędź. A pajęczyca, ja go jeszcze kurwa dorwę. Ja go dorwę. Ale łabędź teraz zgubi pajęczycę i płynie, płynie. Już widać brzeg, widać brzeg. Przeskoczył brzeg. Jest. Dobrze. Idziemy teraz do Dżacha. O, kartka, Dżach jest u góry. A więc odpocznę jeden dzień, skoro jest u góry. Nastała noc. W nocy było bardzo ciemno, ale łabędź napalił sobie ognisko. I w tym ognisku przypomniało mu się o tym, jaki był sens tej wyprawy. Po co ja tu byłem? A chodziło wszystko o to, że ktoś uciął mi głowę i przysięgałem matce, że tego zniszczę. Więc muszę iść do Dżacha, żeby mi pozwolił przeżyć. A, A więc Dżachu, gdzie jesteś? U góry. Lecę do ciebie do góry. Teraz musi zrobić Dżacha.
Czyli?
Do Boga palenia, upalonego, takiego, że się chwieje.
Czy? <laughs> To tak. Nie wiem.
Witaj, Dżachu. Ale jesteś upalony, upalony kraj twój, upalony lud twój. Witaj, przybyszu, jestem upalony Dżach, a ty kim jesteś? Nazywam się Łabędź z ściętą głową. Obiecałem matce, że wrócę do niej i zniszczę tą osobę, która mi łeb ucięła. A więc dobrze, masz moje zezwolenie, wracasz na ziemię. Teraz łabędź wraca na ziemię, tak spadając w dół. A, spadam, kurwa, spadam. Ale widzę ziemię, jest łabędzie jezioro, je w jezioro. Woda się rozpiesła. Ale, no teraz łabędź się wynurza. A łabędź dzielnie się wynurza, wynurzam się, wynurzam. Pff, wypłynąłem. O, widzę chatę mojej matki, lecę do niej szybko. Teraz, witaj matko. Witaj synu, dobrze, że wróciłeś. Wiem, gdzie on jest, on mieszka za, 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 za ścianą. Ale my się przebijemy. Dobrze, dziękuję matko. I łabędź odszedł i postanowił przebić się przez ścianę. Dziu, dziurę w ścianę, dziurę w ścianę. Ciuch, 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 ciuch. Wyrwał dziurę. Dziura zniknęła. O nie, to cyklop, on mi uciął łeb. On rzucił toporkiem. Nie, to nie cyklop, on nie ma toporów. To był, to był dwarf soldier. O nie.
Dwarf solny wpierdala, coś musi zrobić dwarfta.
Co muszę zrobić?
Dwóch rąk dwarfta, krasnoluda.
<laughs> Jak mam to zrobić?
<laughs> Nie wiem, dwie kulki, tak jak na babale.
Ciekawe jak.
No i na tym druga kulka.
Ale jak, tak?
No tak, z, z toporem.
Aha, tak?
No i dwie złącz ręce. Ja jestem dwarft. Ale śpię sobie i, i będę pił wino i wódkę. No i teraz łabędzia zrób, że atakuje dwarfta. Także dwarf ledwo wystaje. O, teraz atakuje cię dwarfty, ale śpisz, jeb, zajeb mu. No nie, dobrze, bardzo dobrze. On wstał, ale trzaska go jest. Lewy, prawy, prawy. I będę bił w Rubika. I dobrze, jest, on już nie żyje. Ostatni cios. Zabiorę mu pieniądze i wszystko. Zamienię się z nim duszami. Zamieniliśmy się duszami. Jestem teraz znowu łabędziem, z nową głową. Idę do matki. Zakończyć tą historię. Idzie sobie do matki. I teraz matka mówi: synu, ty żyjesz. Witaj, matko, żyję, żyję. To dobrze, synu, ale teraz idę spać. Matka poszła spać. A ja jak za życia pójdę na kurwy. I sobie idzie i czyk, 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 czyk. Żartowałem, taki zły nie jestem. Nie będę się ruchał z kurwami, bo nie będę nosił chuja w ręczniku do końca życia. Nie. A, a i pójdę sobie do najaranego Adama. Czyk, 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 czyk. Idzie. Witaj, ujarany Adamie. Co tam u ciebie? Ja jestem bardzo upalony, a ty? Adam, co nic nie mówisz? Zdechłeś? Adam, rozwij se skrzydła. Adam, kurwa Adam. Wiem, że z chuja mi nie gadam, ale Adam! Adam, kurwo jebana. Adam, aż mi w mordzie zaschło przez ciebie. Czekaj, napiję się. Ale pykała woda. Słyszałeś, Adam? Adam, tobie trzeba dać wody. A, Adam, dobrze. Dobrze, że teraz mogę mówić, bo czekaj, daj jeszcze łyka. Adam, masz, pij. Dziękuję. Od razu mi lepiej. Adam, Adam, a słyszałeś piosenkę Ona tu jest po śląsku?
No nie, a może zaśpiewać? Dobrze, ale potrzebuję repertuaru. O, tu jest dziewczyna, która może dać repertuar. Dawaj muzykę, Karolina.
Nie mam.
No nie, jak?
Nie mam.
Jo, wyłączę stron. Sila tu jest, i lezie ku mnie, bo gdy ciemno jest, ona jak zwierz, ciągnie silami. Sila często patrzy w ślepia me, nie ukrywam, sprawia to coś tam. No i jak, jak ci się podobała? A bardzo fajnie, bardzo, bardzo, bardzo. A dzięki, że mnie wprowadziłeś, bo kurwa prawie zasypiałem. A teraz idę dzieci odwiedzić i zaśpiewać twojemu synowi kołysankę. Żegnaj. Żegnaj. Idziemy do przedszkola i śpi Adam. Dobra? No to Adam, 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 Adam śpi. Adam śpi, śpi, Adam, kurwa śpi, ale się upierdoli. Nie nagrywaj nic tu.
Spieprzaj z tym, bo zaraz pierdolę.
Łabędź się zdziwił, dlaczego ty ci... Łabędź się zdziwił, dlaczego te dzieci tak bluźnią, a okazało się, że on jest łabędziem, a łabędzie nie rozumią ludzkiej mowy. Postanowił zabić się jeszcze raz, żeby może odrodzić się jako, jako człowiek.
Jak ma się zabić?
No zajebać coś nam. Aha! Łabędź się zabił i został nazywającym się Tom, Tomkiem... Nie, Tomkiem, nie, bo on miał sprawę. Kurwa, on nazywał się, czekaj, ej, kurwa, Krystianem Kolanem. Cześć, jestem Krystian i bardzo się lubię uczyć. Nie, dobra, chuj, nie będziemy obrażać Krystiana. To teraz powiem, o kim mam powiedzieć historię.
Nie wiem. Wyłącz.
Nie.